Po spotkaniu trochę przyniosło emocji, trochę nerwów. Ostatecznie doświadczenie pana drużyny sprawiło, że wygrana za trzy punkty.
No tak, to się zgadza, tu zawsze gorący te, teren w Jarosławiu. No my też musimy się uczyć grać na, na takim terenie, natomiast sami sobie to sprowokowaliśmy, bo wygrywa, wygraliśmy pierwszego seta do szesnastu i potem na, narobiliśmy masę własnych błędów, gdzie to nie powinno nam się zdarzyć i sprowokowaliśmy przeciwnika, że grał już potem odważnie i, i przynosiło to im punkty. Wygrały seta, o mało nie wygrały tego trzeciego, a mogło, i mogło być różnie.
No właśnie, o mało, bo prowadziły dwadzieścia dwa do osiemnastu, miały piłki setowe, jednak to doświadczenie, to, te siatkarskie umiejętności, to ogranie nawet na wyższym poziomie dało znać w tych decydujących momentach tego przełomowego seta.
No tak, ale to zawsze tak jest, że w tej siatkówce się wydaje, że to już jest nasze, to już jest, to już jest wygrane, to już jest spokojnie i w tym momencie przychodzi taki, taki moment rozprężenia, dekoncentracji i potem ciężko się zebrać. I nam się to udało e, obrócić, a natomiast tą taką sytuację gdzieś mieliśmy w drugim secie, gdzie prowadziliśmy piętnaście dwanaście i, i nie potrafiliśmy tego seta, jak gdyby tej, tej przewagi do, dowieść do, do końca.
To tak z małą zadyszką po drodze raz na wyjeździe, Mielec idzie po swoje.
No tak, no na razie gramy, to jest pierwsza runda, to nikomu nic nie daje, my po prostu no, chcemy grać jak najlepiej, wiadomo, że też robimy błędy, czasami jest, gramy za spokojnie, czasami nam się wydaje, że już mamy taką przewagę, że możemy tak grać, nie, my musimy grać swoją dobrą siatkówkę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Powiedzieć, że San bez Pajdy zagrał dobre spotkanie.
Pewnie tak, nie wiem, e, możliwe całkiem. Może to była jedyna opcja dzisiaj.
No bo warto dodać, że trener Piotr Pajda musiał opuścić halę, praktycznie plac gry, za kontrowersyjną sytuację, w której sędzio nie zgadzał się z decyzjami sędziów i takie to skończyło, że nie mógł poprowadzić drużyny do końca.
Tak, kiedy opuszczałem zawody, było, przypomnę, jeden jeden, więc yy, mogłem, mógłbym się kłócić z, z tą tezą, że bez Pajdy yy, przegrał, przegrał zawody, czy wygrał zawody. Generalnie to nie, nie chodzi ani o zawody dzisiaj niestety, ani o Pajdę, ani o kogokolwiek. Partactwo sędziów, stronniczość, nieudolność przede wszystkim, może nie stronniczość, tak, ale wyjątkowa, wyjątkowa nieudolność, to, to, to szczególnie w secie, którego powinniśmy wygrać, a zmie- Między innymi zmianą decyzji e, liniowego, tak, postanowił sędzia Kielar wziąć sprawy w swoje ręce.
No to abstrahując od tego, bo już tak nie wrócimy do sytuacji,
Nie wrócimy, mamy natomiast screeny, skany z, z, ka z kamer, to, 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 to po prostu jest świństwo to co, to, co robili sędziowie, szczególnie ten pierwszy tam na słupku. Trudno nazwać go dzisiaj, jego pracę rzemiosłem sędziowskim. Zwykłe partactwo.
a wracając do samego pojedynku, no to jednak Mielczanki pokazały wyższość w tych decydujących momentach. To, to cwaniactwo boiskowe, ogranie, doświadczenie.
No tak, no graliśmy z liderem, tak. Pewnie też, gdyby nie partacz na słupku, to, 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 to spotkanie jeszcze mogło być różnie, mogło różnie wyglądać do końca. Nie widział niczego, co, co nie powinien, co powinien zauważyć, tak, to żenada.
No to kończy się to spotkanie w takiej niemiłej trochę atmosferze, no ale faktycznie w tych sytuacjach one naprawdę były wątpliwe, kontrowersyjne.
Jeszcze raz powtórzę, są, są, nawet zerkaliśmy w tej chwili na powtórki na, kamerę, na kamerze, przynajmniej tej, która jest z tyłu. Chodzi o kluczowe momenty, tak, i o te, które są zagrywki po bloku, na przykład atak po bloku, który, który powinien być zauważalny, jeżeli mamy czterech sędziów, w tym dwóch pomocniczych. Nie wolno, wydaje mi się, to jest, to jest przy wątpliwej i niejasnej sytuacji, trzeba zaufać liniowemu sędziemu, który pokazuje aut bądź boisko. Nie wiem, dlaczego ze słupka lepiej ma być widać boczny aut czy boisko. No, no, no tyle, tak. To, to jasna sprawa, to trzeba oddać oczywiście Mielczankom. To jest zespół klasowy, to jest zespół doświadczony, jest zespół, jest zespołem lepszym i kompletnym. Niemniej jednak dzisiaj graliśmy tu i teraz i mogliśmy zupełnie inaczej te zawody mogłyby się zakończyć, bądź też inaczej przede wszystkim przebiegać.